Jesteśmy z Mazur, gdzie jest szczególny mikroklimat, szczególna unikalna roślinność i to wszystko się przekłada na smak miodów, które są wyjątkowe i po prostu smakują inaczej. Nasze pożytki są bardzo zróżnicowane z tego względu, że ta ściana północno-wschodnia ma różną roślinność i ta roślinność ma różną temperaturę nektarowania, więc generalnie te pożytki się nie nakładają, więc stąd możemy odzyskać takie miody szeroko gatunkowe. Nasz miód wrzosowy faktycznie jest takim miodem premium. Na Mazurach mamy tylko dwa miejsca, Puszcza Piska i Orzysz, gdzie możemy ten miód pozyskać. Ma niesamowitą konsystencję galaretki, która po prostu rozpływa się w ustach i klienci, kiedy próbują tego miodu, mówią, że przypomina się im smak z dzieciństwa. Naszym miodem flagowym jest również miód lipowy, yy, dlatego że mamy niesamowity, unikalny teren. pięć hektarów starodrzewiu lipowego. Kiedyś Niemcy na Mazurach mieli taką modę sadzenia parków i alej lipowych. I to jest właśnie miód z, tej, z tego parku. pięć hektarów starodrzewiu lipowego jest to tak e, niesamowite zagłębie, że te pyłki przywodnie są bardzo intensywne i w smaku ten miód po prostu jest ostry, piekący, jest intensywny. Kiedy odkręcamy słoik miodu lipowego od bartnika, pachnie cały dom. Oprócz gospodarstwa pasiecznego mamy jeszcze gospodarstwo rolne, sześćdziesiąt hektarów maliny w ekologii, to jest właśnie miód z tej plantacji. Jest bardzo delikatny, aksamitny w smaku, natomiast jeśli chodzi o działanie, ma typowo malinowe, czyli napotnie, rozgrzewająco i przeciwzapalnie. Klienci na nas wymusili tutaj, żeby ten produkt oznaczyć inaczej, bo to jakby od nich wyszło, że jest to produkt premium, że on się charakteryzuje innym smakiem. My ten miód jemy od zawsze, widzieliśmy, że jakby nie mamy porównania, natomiast klienci sami mówili, słuchajcie, wow, po prostu jest niebo w gębie. <laughs>